Ojciec Pio miał ogromne nabożeństwo do Matki Bożej Fatimskiej, że ona go przecież uzdrowiła. I co ważne, Matka Boża w Fatimie dała konkretne obietnice tym, którzy czczą jej serce. To czczą jej niepokalane serce. Dzisiaj mamy niepokalanego serca Maryi. Porozmawiamy sobie na ten bardzo ważny temat, bo ludzie dzisiaj czczą, bardziej są zainteresowani ubezpieczeniu, polisą ubezpieczeniową niż obietnicą, jaką dała Maryja. Co się stało z tym światem? Salve Maria, święty Ojcze Pio, módl się za nami. O, trzeba podążać za tym wielkim świętym, za Ojcem Pio. Pomóż innym poznać go. Udostępnij ten filmik, przekaż go dalej. Nie bądź obojętny na to wezwanie. A więc obojętny, pomóż Ojcu Pio zdobyć inne dusze. Po co powstał ten kanał? Jeżeli jesteś pierwszy raz, zawsze pamiętaj, zasubskrybuj sobie ten kanał. Bądź na bieżąco z Ojcem Pio. Pogłębiaj jego nabożeństwo, odmów litanię po filmiku. E, tam w opisie jest litania. Odmów, e, podążaj za nim, jak masz czas, jak masz obowiązki staną na pozwolu. I nie zapomnij, ci, co zasubskrybują kanał, będą włączeni w intencję najbliższej mszy świętej o łaski za wstawiennictwem Ojca Pio. Ogrom łaski my możemy otrzymać. A teraz taki właśnie temat, niepokalane serce Maryi. Myślę, że to, ten komentarz będzie się, będzie się spodobał Ojcu Pio, bo to jest komentarz profesora Plinio Correa de Oliveira, założyciela Stowarzyszenia Obrony Tradycji Rodzinnej Własności w Polsce. To jest Instytut Księdza Piotra Skargi. I miał ogromne nabożeństwo do Matki Bożej. Ten profesor nawet tak powiedział jeden z bibliotekarzy, główny bibliotekarz watykański w Watykanie swego czasu, kardynał Stickler. Stickler, on właśnie powiedział, że zazdrości dla T F P, dla Stowarzyszenia Obrony Tradycji Rodzinnej i Własności, takiego wielkiego, takiego założyciela, który ma tak wielkie nabożeństwo do Matki Bożej, jako świecki. I bardzo to są ciekawe komentarze, dzisiaj sobie właśnie o tym powiemy. W ogóle pierwsza sprawa, co profesor Pio mówi tak, trzynastego czerwca, a to już mieliśmy, w sumie właśnie czerwiec mamy teraz, tysiąc dziewięćset siedemnastego roku pa, Matka Boża w Fatimie powiedziała coś takiego do trzech pastuszków. Jezus pragnie was użyć, aby mnie poznać i pokochać, aby mnie poznano i pokochano. On chce ustanowić na świecie nabożeństwo do mojego niepokalanego serca. Obiecuje zbawienie tym, którzy je przyjmą, a te dusze będą kochane przez Boga jak kwiaty ułożone przeze mnie na Jego tronie.
To jest taka piękna obietnica, to będziesz mógł być kwiatem, że będziesz miał nabożeństwo. Tam przy ołtarzu, tam blisko, po prostu kwiat jest blisko, oddaje chwałę Panu Bogu. Zaczyna to się bardzo, bardzo ciekawe, co Matka Boża mówi. Czy my w ogóle zdajemy sobie z tego sprawę, jak to jest ogromna obietnica, jaką Matka Boża w Fatimie nam daje. Będziemy zbawieni, jeżeli będziemy mieli do niej nabożeństwo. To jest schronienie jej serce. Przed tą zarazą grzechu, jaka dzisiaj jest na świecie, trzeba sobie jasno powiedzieć, mamy ogrom zarazy grzechu. Powsze- powszechna niemoralność na całym świecie. Jeżeli tu, tu jeżeli trafia na ten film, to nie jest przypadek. Matka Boża chce, żebyś miał nabożeństwo tego niepokalanego serca. Tutaj komentarz. To, co Matka Boża mówi o nabożeństwie do jej niepokalanego serca, jest niesamowite. Ona ofe, formalnie obiecuje niebo wszystkim, którzy praktykują to oddanie, to nabożeństwo. Kto praktykuje to nabożeństwo, będzie miał zbawienie. Taka wielka obietnica. Nie ma na to dwóch sposobów i jest, jest to bardzo jasne. Tym, którzy przyjmą nabożeństwo jej niepokalanego serca, ona obiecuje zbawienie. Ta obietnica została złożona Łucji, Hiacyncie i Franciszkowi i przez nich całej ludzkości. To przez nich dostaliśmy to e, nabożeństwo. I w sumie ojciec Pio też się troszeczkę tego przyczynił, tak myślę, no bo on miał ogromne nabożeństwo Matki Bożej w Fatimie. Naprawdę ludzie, tam, że Matka Boża nawet raz go uzdrowiła i to też pomaga rozpowszechnić te nabożeństwo przecież. A do całej ludzkości jest to dane. Dla ciebie, dla mnie, dla twoich znajomych. Dla twoich też znajomych to jest dane. Co możesz przekazać ten filmik dalej? Pewnie. I polubić filmik, aby jak najwięcej, aby był jak najwyżej w tych rankingach YouTube'owych i najlepiej to zostaw zawsze jakiś komentarz. Matko Boża w Fatimie, módl się za nami. O Święty Ojcze Pio, módl się za nami. Pewnie. Im więcej komentarzy, tym dalej ten przekaz idzie o tym wielkim świętym. A dzięki temu pomagamy mu zdobywać duszę. To mała rzecz dla Ojca Pio, a ile może zrobić? I mówi tak dalej. Dotyczy to wszystkich, którzy dowiedzieli się o tym w nadchodzących latach. Tak więc gdziekolwiek jest to ogłaszane, ta obietnica jest, jest składana dla nich. Ta obietnica jest, na przykład, jak mówię o tym właśnie w tym momencie, ta obietnica jest składana. To jest ciekawe, że ja teraz to też mówię na tym filmiku, to też ta obietnica jest składana o zbawieniu tych, którzy będą mieli nabożeństwo do niepokalanego serca. Jaka to jest radość. Więc na co czekamy, mówi profesor Pio. Na co czekamy? A? Przyjmijmy to natychmiast. Natychmiast trzeba to zrobić. To sama Matka Boża składa tę obietnicę. To nie ja tobie jej składam, to Matka Boża ci składa, używając tego filmiku. Może teraz w smartfonie to widzisz, czy tam gdzieś. Matka Boża ci daje wizję, że będziesz miał do niej nabożeństwo. Już masz zbawienie. To jest taka ważna sprawa.
To tak jakbym powiedziała, tak jakby Matka Boża powiedziała nam, pośpieszcie się z przyjęciem tej obietnicy. Na co się ociągamy? Będą cię za to kochać o wiele bardziej. Chodźmy, chodźcie, chodźcie, miejcie to nabożeństwo, mówi Maryja do nas. Przecież to jest ogromna obietnica. Czy ty o tym wiedziałeś? O? To tak, jakby Matka Boża najciężej próbowała wymyślić nowe sposoby na przyciągnięcie nas do nieba. Ciekawe. Jak Matka Boża próbuje nowe sposoby, żeby ludzie poszli, chcieli pójść do nieba. Tak jesteśmy dzisiaj przywiązani do tego świata, do tego materializmu, do tych e, pieniędzy, do jakichś, no, do rzeczy takich nadrobnych, jakichś gadżetów, do jakichś takich światowych rzeczy, jakiejś sławy, nie wiem, innych rzeczy. Ta tutaj Matka Boża wymyśla sposób, jak ludzi przyciągnąć do nieba. Ale we współczesnym człowieku jest coś nieszczęśliwego. To jest coś naprawdę bardzo, bardzo tragicznego, bym powiedział wręcz. Co czyni go odpornym na nawet najwspanialsze obietnice. Wolałby raczej zaufać swojej polisie ubezpieczeniowej na życie, niż takiej obietnicy jak ta o zbawieniu, o tym, co Matka Boża, Niepokalane Serce Maryi mówi. Co mówi Maryja w Fatimie. Ludzie bardziej ufają polisie ubezpieczeniowej, wynikom badań, może nie wiem, lekarskich czy tam czegoś, niż obietnicy, jaka daje Matka Boża w Fatimie. To jest coś nieprawdopodobnego. Jaka jest tragiczna sytuacja ludzi dzisiaj na świecie. Tym bardziej my koniecznie trzeba mieć to nabożeństwo. Koniecznie je mniej. Kochaj to nabożeństwo. Kochaj Maryję. Kochaj ją i przez to niepokalane serce idź do Najświętszego Serca Jezusowego. Teraz rozważcie piękne porównanie, jakie dokonuje Matka Boża. Mówi, mówi, że te dusze, które przyjmą nabożeństwo do jej niepokalanego serca, zostaną umieszczone na tronie Bożym w niebie, tak jak Pani składa kwiaty przed ołtarzem w pobliżu Najświętszego Sakramentu. Jak Matka Boża kładzie kwiaty, kładzie kwiaty łask, kwiaty ofiar, samo ty, jeżeli będziesz miał nabożeństwo do jej niepokalanego serca, możesz się znaleźć tak blisko Boga w niebie. A skąd bierze Matka Boża kwiaty? Z ogrodu. Czy w ogrodzie Matki Bożej może być nawet tam w niebie. O ludzie, to jest coś wspaniałego. Przekaż ten filmik dalej, się mówi. Przekaż to dalej. Ludzie się o tym dowiedzieli. Co za wspaniała myśl, mówi tutaj profesor Plinio, o nasz, pomyśleć o naszej duszy umieszczanej przy Bogu jako kwiecie.
Czy można coś z tym porównać? A ludzie to słyszą i pozostają obojętni. Czy coś może być piękniejszego? W porównaniu nasza dusza będzie jak kwiat obok Najświętszego Sakramentu. Przecież kwiat to jest tak blisko. Ale jest też taki piękny. Ludzie wpatrują się w te kwiaty przy, przy, przy ołtarzu zawsze. Jak one tak dodają, też wypełniają przecież to, to miejsce w prezbiterium. A ludzie pozostają obojętni. Proszę jedno, odmów zdrowaś Mario za wszystkich, co oglądają ten filmik. I odmów zdrowaś Mario też w tej intencji, aby inni mm, obejrzeli go, aby pokochali Matkę Bożą w Fatimie, aby jej oddali się jej niepokalanemu sercu. Co jeszcze można zrobić? Sobie przypomniałem, jak odmawia zdrowaś Mario, spójrz się w oczy pielgrzymującej figury Matki Bożej Fatimskiej i pozwól, żeby ona spojrzała w Twoje oczy. Po to jest to zawsze na końcu filmiku właśnie zdrowaś Maryi i błogosławieństwo też Ojca Pio właśnie zwróci się do Maryi. Nie zapomnij zasubskrybować kanału. Czemu? Bo chcesz, żebyś łaski otrzymał. Chcesz, żebyś otrzymał łaski. Jest, dla wszystkich jest msza święta odprawiana, którzy zasubskrybują kanał w tym filmiku. Za to jest ogrom łask, więc warto to zrobić w najbliższej mszy świętej. Tyle mam na dzisiaj. Subskrypcja, komentarz. Jakie masz, co tobie może jakąś łaskę dała Matka Boża? Może coś ciebie zaskoczyła Matka Boża? Jak w ogóle poznałeś Matkę Bożą? Jaka jest twoja ulubiona modlitwa do Maryi? Zostaw to. Zostaw to i promuj. Promuj właśnie nabożeństwo do Matki Bożej Fatimskiej. Salve Maria, Święty Ojcze Pio, módl się za nami.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria. Oggi e sempre.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.